Hejka, hejka, witam się z Wami bardzo spontanicznie ze Stradivariusa. Nie planowałam tu wejść, wiecie, przechodziłam, zajrzałam oczkami zajrzałam, nie wchodząc. I zobaczyłam to, no znam, że się rozejrzę. <laughs> I tak oto witamy się z przymierzalni. Jeżeli jesteście ciekawi, co ja tutaj dzisiaj ze sobą zabrałam, no to zapraszam Was dalej. Pamiętajcie, proszę, no, o łapkach w górę, o subskrypcjach, o podbiciu, jeżeli pojawi się taka opcja, będę bardzo wdzięczna, wiecie, mi to pomaga w rozwoju kanału. Także nie przedłużając, przechodzimy dalej. Zaczniemy sobie od tej oto futrzanej torby. Jest olbrzymia, była jeszcze taka brązowa, ale kurde, fajna i bardzo, bardzo w trendach teraz. Tutaj mamy zapięcie tylko i wyłącznie na napkę, no ale tutaj mamy zamek i z tego co widzę założyłam w ogóle nie w tą stronę, bo tutaj powinien być przód. Czy to robi jakąś różnicę? Mhm, robi. Tutaj mamy tego dzędzelka. Możemy sobie też pasek wyregulować. I jeżeli chodzi o namiary, to już Wam mówię, a popatrzcie, to jest emeczka. Czyli może być coś większego, nie wiem. <laughs> Namiar, cena 125, już Wam przybliżę, sorki za miganie, 125 zł, 90% poliester, 10 poliuretan, a podszewka w 100% poliestrowa. No ale fajny taki misiek. Zaczynamy sobie od takiego zwyklaczka, sweterek jasno-beżowy, w brązowe paseczki, dekolt lekko poszerzony, ładnie się układa, pudełkowy krój, krótszy, rękaw dość długi, ogólnie taki, wiecie, zwykły, chociaż ostatnio coś mi z tym fasonem nie leży. Zdecydowanie wolę dłuższe rzeczy. I przepraszam Was, że tak to wygląda. No, jest to wina tego oświetlenia w tych przymierzalniach Stradivariusa. No i tutaj mam na sobie jeansy, których prawie nie widzicie, właśnie przez to, w jaki sposób jest to zrobione i rozwiązane. Jest to bardzo ładny granat, o tutaj widać, z przeszyciem przez środek. Dół mamy wystrzępiony, ja mam 1,62 m. Długość z bucikami na takim obcasiku, już Wam pokażę, idealna. Także to wiecie, wystarczy 4-5 cm. Rozmiar również idealny. Szlufki podwójne, nici takie pomarańczowe, nie każdemu to pasuje. Tutaj również ja wiem, że słabo to widać. I tak tutaj z tyłu, no ogólnie ok. A tutaj miałam na sobie rozmiar L, rozmiar był ok. 109 zł, mamy 52% wiskozy, 29% poliestru i 19% poliamidu.
40, 139 zł, 99% bawełny, 1% elastanu i to był model D63 Seamless Wide Leg. Sweterek, dużo takich z zamkami, bardzo dużo, różne wzory, gładkie paski do wyboru, do koloru. Jeżeli czegoś takiego szukacie, to Stradivarius i jest to zieleń. Bardzo ciemna, zgniła zieleń, bądź też ciemna zieleń kaki, jak kto woli, z takim kolorem śmietankowym. Tutaj mamy srebrny zamek zakończony takim kółeczkiem. Rękawy obniżone, fajny, duży, szeroki, oversize'owy, to jest chyba MK, chyba nie było L-ki. I do tego wzięłam sobie jeansy fajne, z takim tutaj podszyciem na dole. Tak to wygląda, tak się prezentuje. No również długość jest idealna. Postaram się Wam to jakoś tutaj pokazać. No, wielkość przymierzalni, światło naprawdę nie ułatwiają człowiekowi zadania. Nie wiem, co oni mieli w głowach, robiąc taką przymierzalnię. Spodnie są na mnie o centymetr za ciasne, tak? Dosłownie o centymetr. Wiecie, mogę podnieść nogę, tutaj wszystko niby jest ok. Jednak czuję po prostu, że są małe. I tutaj mamy przetarcie. Wiem, że też nie każdy lubi jeansy przetarte. Także o, tutaj gdzieś jakoś stanęłam lepiej i <laughs> lepiej to widać. Także wiecie, nie wiem, jak długo mi się uda ustać, chyba że coś poprawili ze światłem. Ale tak to <laughs> się prezentuje. A jeżeli chodzi o fason tego sweterka, no to taki zwykły, klasyczny. A tutaj tadam, tadam, miałam sobie najmniejszy możliwy rozmiar, czyli XS, tak więc to był największy dostępny w sklepie z tego modelu. A rozmiarówka jest aż do XL-ki. 139 zł, namiar 85% poliestru, 15% wiskozy, ale jest przyjemne w dotyku. Chciałam zobaczyć drugi kolor. W sumie uznałam, a jest tego tyle, ten też mi się podoba. Zobaczymy, i ten był już w większym rozmiarze. Czy to tak bardzo widać o dziwo? <laughs> Nie, niekoniecznie. I jest to śliwka ze śmietanką połączona. No i tutaj już sobie zapięłam, żebyście mogli zobaczyć, jak to się prezentuje zapięte pod szyję. No nawet przy moich tutaj, wiecie, kompleksach <laughs> związanych z wyglądem szyi. Tu jest ok, ej, podejdę, ale nie wiem, czy to zobaczycie. Zobaczycie, czyli nie jest najgorzej. Ściągacz fajny tutaj przy rękawie. Rękawy są odpowiedniej długości dla niskich osób. Pragnę zaznaczyć. Wiecie, jak macie długie ręce, to mogą się okazać dla Was za krótkie. No bo dla mnie jest tak, no w sam raz. Nie ma zapasu, że tak to ujmę. Tak, tutaj już była MK. Pomiędzy XS a M nie widziałam dużej różnicy. No cena ta sama, skład ten sam, 85% poliester, 15% wiskozy, no i namiar.
Musiałam. Wzór mi się podoba, kurczę, no szkoda, że ja tutaj tak w tym wyglądam. Dla mnie zbyt zabudowane pod szyję. Tak, ja narzekam, że w tych futerkach albo jest za bardzo, albo jest tutaj za dużo. No ale w tym na pewno będzie Wam ciepło, bo tak jak mówię, zachodzi aż pod szyję, także ładnie. Tutaj wiecie, jakiś delikatny golfik i jest git. Rozmiar jest idealny, linia ramion nie jest obniżona. Tutaj mamy tylko taki większy kołnierz. No kolor, kurczę, to jest coś. I to jest znowu krótsze futerko. Ja doszłam do wniosku, że jeżeli jakieś <laughs> ma ze mną wrócić, no to tylko krótkie. I w tym już wyglądam w miarę okej. Nie wyglądam jak taka, wiecie, bańka. Wciąż mnie poszerza, wiadomo, no ale to jest futro. I tak z tyłu. Nie, no ogólnie mi się podoba. No i tutaj mamy napeczki po samą górę, więc łatwe otwieranie i zapinanie, co jest dość istotne, bo te takie, wiecie, wpinane, to czasami znalezienie tego i wpięcie potrafi wkurzyć. Ładnie się to układa, nawet rozpięte, można sobie to wywinąć, tak jak tutaj widzieliście przed chwileczką. I naprawdę, o, nie? Ładnie, no jest takie mięciusie, no i ten wzór. Fajne jest, fajne. I tutaj mam 100% poliester i 100% poliester, 299 zł MK. I o dziwo była dobra. Fakt, że miałam tylko taką cienką bluzeczkę pod spodem. No, tutaj można próbować swój <laughs> rozmiar. Chociaż no powinnam jednak chyba wziąć L-kę, wiecie? Wtedy byłoby bezpiecznie, jeżeli chodzi o grubsze po prostu rzeczy pod spód. I tak, tutaj 40, 100% bawełna, 129 zł. I to było D92 Straight White. Moi drodzy kochani, jeżeli szukacie spodni, w sumie powiem podomowych, ale no nikt wam nie zabroni nigdzie wyjść, to to są takie grube, dzianinowe leginsy, no nie leginsy, po prostu spodnie rozszerzane. Kurde, światło. Staram się, wiecie, stanąć tak jak wtedy stanęłam. O, może tak? Nie wiem, staram się. Delikatnie mam podkreślony brzuch, ale kurczę, naprawdę leżą fajnie. Długość do takich butów super. Ładnie tutaj wszystko nam podkreślają. Założyłam sobie do tego To miała być zwykła czarna bluzka, wiecie? Się okazało, że ma rozszerzany rękaw i mocno łódkowy dekolt. Jest to zwykły czarny top w prążek, a założyłam ją sobie, bo mam do założenia sweter, który mi się wydaje, że ma bardzo duży dekolt i chciałam sobie po prostu dla bezpieczeństwa, żeby go zmierzyć, coś założyć pod spód. Także spodnie ściągam, zmienię na moją spódnicę i zmierzymy sobie ten sweter, ale to jest fajne. Eleczka 125 zł. Tutaj mamy na to namiar 85% poliestru, 15% wiskozy. I ja już wiem, że ten sweterek bardzo mi się podoba. No i ma duży dekolt, jednak bez bluzeczki wszystkim bym świeciła, także no to jest no jednak rzecz, którą polecam założyć z czymś. Długi rękaw, obniżona linia ramion, fajne romby i romby są i z przodu, no i tutaj po całości z tyłu. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie wygląda do tej spódnicy. Kurczę, no muszę zmniejszyć, wiecie, wtedy to światło jakoś inaczej nam tu się prezentuje. Bardzo fajne. Zwykłe guziczki, takie czarne z delikatnym maźnięciem brązu. Śmietankowy odcień, nie jest to taka czysta biel. No i czarny kardigan, naprawdę, wiecie, zwykła rzecz. Ale tak, fason ma super, długość ma super, rękawy świetne. Dekolt mógłby być dla mnie odrobinkę, o tak, dotąd. Dosłownie. I by, wiecie, było ok. A tak muszę coś założyć pod spód. No ale ogólnie rzecz biorąc, naprawdę mi się to podoba. No napiszcie, co o tym myślicie. Naprawdę, bo ja naprawdę jestem na tak tutaj z tym. No i tak, rozmiar M przez L, cena fajna, bo 149 zł, ale tutaj skład jest słaby, bo 87% to jest poliester, reszta to akryl i elastan, nie widzę dokładnie tutaj procentów. No i tutaj mamy namiar na tą bluzeczkę, to była L-ka 65,90 i 96% bawełny, 4% elastanu. No dobrze, to by było na tyle. Napiszcie mi proszę, czy coś Wam w ogóle wpadło w oko? No mi ten sweterek naprawdę się podoba, ale poczekam na wyprzedaż, wiecie, jak tu jest większość poliestru, to nie jest coś, co bym, wiecie, miała silną potrzebę kupować od razu. O, tak to powiem. Jak się uda kupić taniej, to spoko, a jak nie, no to nie. Futerko fajne, jeansy ogólnie też spoko. A te bluzeczki, no ogólnie wszystko w porządku, nie? Tylko, no mówię, przez składy to nie jest coś, co bym po prostu teraz brała. Piszcie, co myślicie, bo też jestem ciekawa, <laughs> jakie wy macie podejście. No bo ze składami to mniej więcej zdaję sobie sprawę, ale czy kupujecie po prostu ze słabym składem w pełnej cenie rzeczy. Dobra, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. Znowu się rozgadałam <laughs> na koniec. No, dziękuję za oglądanie. Pa!